Znany teolog amerykański, prowadząc zajęcia ze studentami, zacytował im ten oto fragment Słowa Bożego. Przeczytam. I usłyszałem donośny głos w niebie mówiący: teraz nastało zbawienie i moc i panowanie Boga naszego i władztwo pomazańca Jego, gdyż zrzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarżał ich przed naszym Bogiem. Powiedział koniec cytatu i stwierdził: drodzy młodzi dżentelmeni, pozostawcie szatanowi jego brudną robotę. Myślę, że do mądrych dotarło, a zresztą nie wiem, jak to będzie dalej.